Witajcie ponownie w Małopolsce. Zazwyczaj przyjeżdżałem tu, by zachęcić przypadkowych przechodniów do rozmowy o innowacji. Dziś natomiast postanowiłem przejść o level wyżej i zapytać również przedstawicieli firm tego innowacyjnego regionu działających w obszarze inteligentnych specjalizacji. Zapytam ich, jak radzą sobie w tych dziwnych czasach oraz czy pandemia może być inspiracją dla nowych rozwiązań.
Udało nam się zdobyć trzecią nagrodę na bardzo ważnym konkursie dla młodych startupów.
Z czego jest ta folia i jak ją jeść?
Folia składa się przede wszystkim z biopolimerów, głównym jest furceleran i do niego dodajemy różne składniki, które nadają ich, im aktywnych oraz inteligentnych właściwości. Taką folię możemy zjeść wraz z produktem, co powoduje, że nie mamy odpadów i dlatego uważam, że z powodzeniem może zostać alternatywą dla syntetycznych opakowań.
W dobie pandemii bardzo dużą uwagę przywiązujemy do higieny. Jak wasz produkt się odnajdzie w tych ciężkich czasach?
Do samej folii jeszcze dodajemy nanosrebro, które obecnie jest w etapie badania, natomiast ono ma bardzo dobre właściwości antymikrobiologiczne i antywirusowe. Więc proszę sobie wyobrazić, że mamy taki produkt owinięty folią, która już walczy choćby nawet z bakteriami czy wirusami.
Czym się zajmujecie i jak długo działacie w branży life sciences?
Jesteśmy całkiem świeżi w branży medycznej. Zaczęliśmy w marcu jako odpowiedź na lockdown światowy i na pandemię COVID dziewiętnaście.
A jak powstał pomysł i potrzeba tego przenośnego respiratora? Jak powstawał?
Pomysł powstał wtedy, kiedy przeczytaliśmy w mediach, że we Włoszech, na północy Włoch, czyli w regionie uprzemysłowionym, gdzie istnieją firmy medyczne produkujące sprzęt medyczny, zabrakło nagle respiratorów do ratowania życia ludzkiego. I wtedy niezależnie od siebie dwóch e, ludzi z firmy Urbicum e, stwierdziło, że można coś takiego zrobić w bardzo prosty sposób, wręcz domowymi metodami na drukarkach trzy D. Potem dzięki wspaniałym lekarzom, którym poznaliśmy w Krakowie i w Polsce, rozwijaliśmy ten pomysł, aż powstał respirator ostatniej szansy, respirator przenośny, który może być produkowany i stosowany na całym świecie.
Respirator Ventilaid, bo tak się nazywa.
Tak, jest to respirator Ventilaid. Służy do pomocy ludziom chorym na COVID dziewiętnaście i nie tylko, również na inne choroby płuc, yy, którzy nie wymagają uśpienia farmakologicznego i intubacji.
Czym się wyróżniają wasze produkty?
Nasze produkty wyróżniają się tym, że są w całości produkowane w Polsce, z polskich półfabrykantów i są to ubrania techniczne do uprawiania różnej formy aktywności sportowej.
To kto projektuje waszą odzież sportową?
W całości my, przez nasz dział badań i rozwoju oraz zaprzyjaźnionych artystów, którzy pomagają nam przy naszych specjalnych kolekcjach.
A pandemia jakoś zachwiała produkcją waszej odzieży sportowej?
Zmieniła nasze rynki. Przerzuciliśmy się z mniejszej ilości customowych rozwiązań do bardziej sklepowych rozwiązań dostępnych dla każdego przez nasz sklep internetowy.
Firma Autenti, powiedz, czym się zajmujecie?
Stworzyliśmy platformę, która umożliwia nadawanie dokumentów i podpisywanie ich w wersji elektronicznej, a więc na odległość, bez konieczności drukowania dokumentów, skanowania, wysyłania, wysyłania ich pocztą czy kurierem, bez konieczności spotykania się face to face.
Właśnie, a jak pandemia, jak lockdown wpłynął na waszą działalność?
Powiem zupełnie szczerze, że nie lubimy kowida, to parszywy wirus, ale niewątpliwie stworzył on pewne możliwości rozwoju dla Autenti. Firmy podobne do naszych przeżywają dzisiaj swoje pięć minut, popularyzują się i znacznie powszechnieją w użyciu takie usługi jak nasze.
W czasie pandemii jesteśmy zmuszeni do tego, żeby siedzieć bardzo długie godziny w domach. Co zrobić, żeby dom był komfortowy i energooszczędny?
Właśnie zastosowanie rekuperacji, czyli tego typu systemu, który nam umożliwia odzysk ciepła oraz odpowiednie przefiltrowanie powietrza świeżego, gwarantuje maksymalną jakość tego powietrza i, no, i tak samo no, nasze zdrowie.
A czy pandemia w jakikolwiek sposób wpłynęła na waszą firmę czy branżę budownictwa energooszczędnego?
Pandemia bezpośrednio chyba nie, ponieważ cały czas nasza firma, w, nawet w tym okresie teraz ostatnim, bardzo mocno się rozwija i mamy naprawdę wiele zamówień oraz wprowadzamy nowe produkty, które no, otwierają nam rynki chociażby zagraniczne.
Czym się zajmujecie?
W B W I projektujemy i wytwarzamy nowoczesne zawieszenia samochodowe dla producentów takich jak Audi, B M W, Volvo, Land Rover czy General Motors. Już dzisiaj pracujemy nad takimi rozwiązaniami, które, które do, trafią do salonów za dwa trzy lata i będą wyposażone w inteligentne systemy tłumienia drgań, między innymi takie, które same potrafią dostosować pracę amortyzatorów do charakteru drogi i oczekiwań kierowcy.
Cała branża liże rany po pandemii, po lockdownie, a wy otwieracie nowe centrum rozwojowo-badawcze. Czy wy nie odczuliście pandemii?
Pandemia zastała nas niemal w przededniu zakończenia prac budowlanych. Byliśmy za blisko celu, by odsuwać go na potem. Dalekosiężne spojrzenie każe wierzyć, że wcześniej czy później wrócimy do momentu, w którym wszystko działa normalnie. Chcemy być przygotowani na ten moment.
Czym się zajmuje Grupa Boryszew?
Grupa Boryszew to największa polska prywatna firma, głównie zajmująca się branżą automotive, chemią oraz metalami.
Wiem, że udało Wam się przed samą pandemią zrealizować jedną z największych w Waszej historii inwestycji o charakterze innowacyjnym. Proszę powiedzieć, na czym ona polegała i czy udało Wam się w jakiś sposób z niej skorzystać przed pandemią?
Tak, to prawda. Rzeczywiście zrealizowaliśmy największą inwestycję w naszej historii. Polegała ona na wybudowaniu nowej linii, która jest w stanie produkować stopy serii dwa, cztery, pięć i siedem tysięcy. Są to całkowicie nowe stopy przeznaczone do celów mechanicznych, w przeciwieństwie do tego, co robiliśmy całe pięćdziesiąt albo ponad pięćdziesiąt lat, bo były to głównie stopy do celów elektrycznych i czyste aluminium do celów elektrycznych.
Wiem, że branża metalowa była jedną z tych, które najbardziej ucierpiały poprzez lockdown, poprzez pandemię. A jak było w Waszym przypadku?
W naszym przypadku było zgoła inaczej, ponieważ e, jesteśmy częścią branży metalowej, to prawda, aczkolwiek produkujemy e, i produkowaliśmy e, głównie materiały i produkty do celów energetycznych i elektrycznych, e, a te sektory gospodarki nie ucierpiały tak, tak bardzo.
Jak widać, innowacje w Małopolsce mają się całkiem dobrze, a konsekwentne inwestowanie w inteligentne specjalizacje przynosi wiele korzyści. Innowacje są ważne w spokojnych czasach, ale jeszcze ważniejsze w czasach niepewnych, kiedy potrzebujemy pilnie nowych rozwiązań.